Witajcie! Jesień zaczęła się już jakiś czas temu, dlatego myślę, że warto wiedzieć, jakie trendy obowiązują w tym sezonie jesienno-zimowym. Specjalnie dla Was wybrałam kilka trendów z wybiegów, które są moim zdaniem warte uwagi i może zainspirują Was do jakichś zmian w garderobie albo też sprawią, że spojrzycie zupełnie w inny sposób na rzeczy, które macie już w garderobie. Do tego postanowiłam przeszukać sieciówki pod kątem właśnie tych trendów, tak abyście wiedziały, gdzie w razie czego szukać danych rzeczy. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Jako pierwszy trend wybrałam lata 80. Wielu projektantów, tworząc kolekcję na ten sezon, zainspirowali się właśnie tą modą. Między innymi jest tu Salvatore Ferragamo, ale także Balmain czy też Alberta Ferretti. I właśnie, jeżeli chodzi o Balmain i Alberta Ferretti, to tak naprawdę oni oparli prawie całe swoje kolekcje o lata 80. Mamy w tym przypadku właśnie poszerzone ramiona, bardzo podkreśloną talię poprzez paski różne, ale nie tylko. Mamy szerokie spodnie, które są zwężone u dołu. Do tego mamy charakterystyczne dla lat 80. dodatki oraz buty. Drugim trendem, który było można zaobserwować na wybiegach, były m.in. peleryny. Peleryny o różnej długości i różnym stylu. Pojawiły się one m.in. na wybiegach u Caroliny Herrery, Givenchy, Toma Forda czy też Salvatore Ferragamo. W stylu militarnym wystąpiły m.in. u Michaela Korsa czy też Giambattisty Valli. Moją uwagę przykuła jedna z peleryn Elie Saab, która wyglądała jak taka robiona na drutach i naprawdę robiła wrażenie, tym bardziej, że była taka nietypowa. Peleryny wyglądają naprawdę bardzo fajnie i ostatnio widziałam nawet jedną dziewczynę, która mnie mijała w pelerynie i przyznam, że naprawdę przykuwała wzrok. Natomiast czy da się ją takie peleryny kupić w sieciówkach? Otóż tak. Na ratunek wyszła Zara, która ma peleryny różnej długości, ale też w różnym stylu. Projektanci na ten sezon zaproponowali różne wersje skórzanych płaszczy. Między innymi Alberta Ferretti zaproponowała oczywiście płaszcz w stylu swojej całej kolekcji, czyli w stylu lat 80. Płaszcze skórzane pojawiły się też w kolekcji Miu Miu, Salvatore Ferragamo czy Bottegi Venety. Jeśli chodzi o płaszcze Yves Saint Laurent, to tutaj najbardziej spodobał mi się taki brązowy płaszcz, chyba ze względu na swój kolor. Natomiast jeśli chodzi o moje faworyty, to tutaj w kolekcji Fendi pojawił się piękny, czarny płaszcz zaprezentowany przez Bellę Hadid, który pięknie podkreślał kobiecą figurę, ale też Italię.
Natomiast drugim takim płaszczem, który zrobił na mnie wrażenie, był właśnie z kolekcji Versace, gdzie poszczególne części tego płaszcza były połączone przez złote metalowe elementy. Jeżeli chciałobyście się zaopatrzyć w taki skórzany płaszcz, a w zasadzie z materiału skóropodobnego, to znajdziecie na pewno w Mango, Stradivariusie, ale też bardzo fajny pod względem koloru płaszcz w Orseju. Skoro przedstawione kolekcje są kolekcjami m.in. zimowymi, to wiadomo, że nie mogło zabraknąć na nich m.in. chociażby kurtek puchowych. I tutaj mam na myśli kurtki puchowe, ale krótkie. I takie kurtki pojawiły się m.in. na wybiegu u Jacquemusa, ale też u Diora czy Versace. Jeśli chciałobyście kupić taką kurtkę, to tak naprawdę każda sieciówka ma ją w swojej ofercie. I to w różnych kolorach. Znajdziecie je m.in. w Stradivariusie, w Massimo Dutti, ale też w Mohito czy w Pull&Bear. Ostatnim trendem dotyczącym okryć wierzchnich, o którym chciałabym Wam powiedzieć, są pikowane płaszcze. I pikowane płaszcze pojawiły się m.in. na wybiegu u Chloe, ale też u Aleksandra McQueena, u Salvatore Ferragamo, czy też u Michaela Korsa. I moim takim faworytem, jeżeli chodzi o te płaszcze, które Wam wymieniłam i które Wam teraz pokazuję, jest właśnie ten różowy płaszcz Aleksandra McQueena. Jeżeli zechcecie nabyć taki pikowany płaszcz, to na pewno znajdziecie go w Zarze, w Mango czy też Pull&Bear. Temat okryć wierzchnich już wyczerpałam, czas więc przejść do pozostałych elementów garderoby. I tu zaczynamy od silnie zaznaczonych ramion. Tego typu ubrania pojawiły się między innymi na wybiegu u Givenchy, Aleksandra McQueena czy też Versace. Oczywiście można było je spotkać ze względu na inspirację latami 80. u Balmain czy też u Alberty Ferretti. Jeśli zechcecie mieć ubrania, które właśnie podkreślają, a w zasadzie poszerzają ramiona, to znajdziecie na pewno takie ubrania w Zarze w postaci różnych bluzek, ale też w postaci różnych marynarek. Kolejnym trendem, o którym chcę Wam wspomnieć, są szerokie rękawy, czyli tak zwane dramatic sleeves. I tutaj, jeżeli chodzi o te rękawy, to między innymi znajdziecie je w kolekcjach Victorii Beckham, Aleksandra McQueena, ale też u Givenchy, Andrew Jeana czy u Fendiego. I tak, jeśli chodzi o Fendiego, to te rękawy są bardzo takie nietypowe, ponieważ one wyglądają jak gdyby taka tuba, która zaczyna się poniżej linii ramion.
Gdzie możecie znaleźć bluzkę z szerokimi rękawami? Oczywiście, jak zawsze, w Zarze. Ale znalazłam także sukienkę z szerokimi rękawami w sklepie Taranko. Kolejnym takim trendem, który mam wrażenie, że pojawił się chyba na każdym wybiegu, były frędzle. Frędzle w postaci m.in. takich metalicznych niteczek, cekinów czy też koralików w sukniach wieczorowych. Tego typu frędzle pojawiły się m.in. w kolekcjach Alberty Ferretti, Oscara de la Renty, Salvatore Ferragamo, ale także Toma Forda, Elie Saab czy też Dolce e Gabbana. Natomiast frędzle pojawiły się także przy spódnicach, między innymi właśnie w kolekcji Chanel, Diora czy też Bottegi Venety, ale też wystąpiły w formie akcentującej między innymi ramiona i biodra, czy też talię, na przykład i u Givenchy i Burberry. Frędzle pojawiły się także przy ubraniach wierzchnich, między innymi właśnie u Dolce e Gabbana, u Diora, Bottegi Venety czy też u Michaela Korsa. Pomimo tego, że tak powszechnie pojawiły się frędzle prawie na każdym wybiegu, to w sieciówkach niestety nie ma tak dużo ubrań, które miałyby w sobie frędzle. Na pewno znajdziecie takie frędzle między innymi właśnie w koszulach w Zarze czy w Pull&Bear, ale także w takie frędzle przy sweterkach, na przykład w Mohito czy też w Bershce. Zaś jako wykończenie spódnic czy marynarek na pewno znajdziecie frędzle w sklepach Solara, ale też i Mango. Natomiast frędzle przy spódnicach czy sukienkach znajdziecie bardzo fajne w Zarze. Szczególnie podoba mi się właśnie ta sukienka. Z czym kojarzy Wam się lateks? Dla mnie do tej pory kojarzył się z tandetą. Natomiast od kiedy zobaczyłam kolekcję Yves Saint Laurent, moje zdanie na temat lateksu totalnie się zmieniło. Ta kolekcja przedstawia lateks w tak niesamowicie cudowny sposób. Pokazuje, że lateks może być elegancki, ale też taka stylizacja może być z klasą. Lateks pojawił się także w kolekcji u Balmain, oczywiście w stylu lat 80. Jeśli zastanawiacie się, czy w ogóle którakolwiek sieciówka wypuściła lateks, to tu oczywiście na wysokości zadania jak zawsze stanął Inditex. W Zarze znajdziecie właśnie obcisłe spodnie lateksowe, ale jeżeli ktoś na przykład nie lubi lateksu, natomiast chciałby mieć właśnie takie dopasowane spodnie, to Zara także wyszła naprzeciw, ponieważ wypuściła piękne, skóropodobne, obcisłe, czerwone spodnie, które robią wrażenie.
Inne sklepy, w których możecie znaleźć spodnie lateksowe, a w zasadzie winylowe, to m.in. Stradivarius, ale też Pull&Bear. Jeśli chodzi o spodnie Pull&Bear, to są one właśnie z efektem takim holograficznym. Widziałam je w rzeczywistości i rzeczywiście ten efekt jest taki sam jak na zdjęciach. Jeśli ktoś szuka czegoś innego niż spodnie lateksowe, to w Stradivariusie możecie znaleźć m.in. płaszcz czy też sukienkę z materiału przypominającego lakierowaną skórę. Jeśli ktoś lubuje się w bluzkach koszulowych, to trendem w tym sezonie są bluzki wiązane pod szyją. I takie bluzki pojawiły się między innymi w kolekcji Yves Saint Laurent, ale też u Elie Saab, Alberty Ferretti, Michaela Korsa czy też Burberry. Jeśli chciałybyście kupić takie bluzki, to znajdziecie je w wielu wersjach w Zarze, ale też między innymi właśnie w sklepie Taranko, czy też w Solarze i Massimo Dutti. Jeżeli ktoś, tak jak ja, zdecydowanie woli krótkie spodenki od spódnic, to mam bardzo dobrą wiadomość, ponieważ jednym z trendów tego sezonu są właśnie krótkie spodenki. I krótkie spodenki pojawiły się m.in. na wybiegu u Chanel, Jacquemus czy też u Andrew Jen. Jeśli zastanawiacie się, gdzie można kupić takie spodenki, to w wersji eleganckiej na pewno znajdziecie w sklepie Taranko, ale także w sklepie Zara, gdzie te spodenki mają bardzo fajne złote guziki. W Zarze także znajdziecie spodenki w kratę. Natomiast jeśli ktoś szuka spodenek, które są wykonane z materiału imitującego skórę, to takie znajdzie na pewno w Mango, ale też i w Zarze. Wszystkie fanki spódnic, które chcą być w tym sezonie na czasie, wystarczy, że wejdą w posiadanie spódnic z rozcięciem. Takie rozcięcie może być na przykład w postaci zakładanej i tego typu spódnice wystąpiły m.in. w kolekcji Yves Saint Laurent, ale też Balmain czy też Fendi. Natomiast spódnice w postaci rozcięć pojawiły się m.in. u Miu Miu, Michaela Korsa, Chloe czy też Salvatore Ferragamo. W sklepach spódnice w postaci zakładających się przodów znajdziecie na pewno w Reserved, ale też i w Zarze. Natomiast spódnice z rozcięciem znajdziecie na pewno w Zarze. To, że mamy sezon jesienno-zimowy, nie znaczy, że bielizna jest mniej ważna. Dlatego też niektórzy projektanci postanowili, że na ten sezon zadbają o bieliznę i zrobią z niej ubranie. I między innymi do tych projektantów zalicza się Yves Saint Laurent, ale też Dolce & Gabbana czy Fendi. Pojawiły się m.in. właśnie bieliźniane topy, gorsety w połączeniu z lateksem, ale także bielizna w wersji na wyjście wieczorowe.
Jeśli zależy Wam na bieliźnie w formie takiego wyjściowego ubrania, to warto zajrzeć do Zary. Zara posiada m.in. właśnie koronkowe body, krótkie topy, ale też body, które ma bardzo modny dekolt w tym sezonie. Ciekawą wersję krótkiego topu znajdziecie także w sklepie Reserved. Trendem dotyczącym printów w tym sezonie na pewno jest krata, która wystąpiła tak naprawdę na większości wybiegów. I krata pojawiła się m.in. w garniturach, czy też garsonkach, na wybiegach u Diora, Burberry, czy też Salvatore Ferragamo, w postaci sukienek w kolekcji Miu Miu, czy też Michaela Korsa. Ale kraty nie zabrakło także na ubraniach wierzchnich, między innymi w kolekcji Versace, Givenchy, Michaela Korsa, czy też Miu Miu. W sklepach nie ma tak wielu ubrań w kratę jak na wybiegach, ale znajdziecie ją na przykład na płaszczach, w takich sklepach jak właśnie między innymi Stradivarius, Zara, Pull&Bear, ale także w postaci garniturów i marynarek, czy też spódnic w Reserved, Mohito i Mango. Zaś wersje dzianinowe, takich jak krótki top i sweterek, które były modne w latach 90. oraz krótki top i spódnica, znajdziecie m.in. w sklepie Reserved, w Bershce czy też w Mango. Ostatnim trendem, o którym chcę Wam powiedzieć, jest zestawienie mocnych kolorów ze sobą, między innymi oranżu z fuksją, który pojawił się na wybiegu u Alberty Ferretti, ale też u Brandona Maxwella czy Caroliny Herrery, oraz połączenie fioletu z czerwienią u Yves Saint Laurent oraz Bottegi Venety. Mam nadzieję, że spodobały Wam się przedstawione przeze mnie trendy wraz z przykładami z wybiegów oraz opcje możliwe do dostania w sklepach sieciowych. Jeśli chcecie poznać kolejne trendy na ten sezon dotyczące kolorystyki, printów, ale też i akcesoriów, koniecznie subskrybujcie mój kanał i pamiętajcie o łapce w górze pod tym filmikiem. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć, jakie inne rzeczy ze sklepów są na topie, koniecznie pamiętajcie, aby zacząć obserwować mój kanał na Instagramie. Pozdrawiam!